Hej piękni ludzie, z tej strony Paulina, jak tam wasz nowy rok? Witam was w nowym roku, tak, dopiero teraz, przepraszam was, ale mój styczeń, nie wiem jak wasz, ale mój styczeń był do wyrzucenia, dlatego przeprowadzę was dziś przez dzień, w którym wreszcie poczułam się lepiej, w dzień, w którym stwierdziłam, że odcinam się od tego okresu chorowania i po prostu byłam chora pierwszy raz od kilku lat, od 4 albo 5 lat w taki sposób, więc wracam do żywych. Nie widziałam też swojej twarzy z makijażem przez ostatnie kilka tygodni, dlatego pozwólcie, że się ogarnę i chcę zobaczyć siebie w trochę innym świetle niż z książką i z chusteczkami do nosa przy twarzy. Mój głos jeszcze nie wrócił do pełnej skali. Mam nadzieję, że w ogóle wróci kiedyś i zresztą zaraz usłyszycie w tym filmie.
Jest. <clears throat> Jestem po chorobie, więc tak naprawdę jedyne, co bym chciała, to utonąć w dystrakcji.
Zaczęłam tu coś mówić, ale jestem tak nierozkręcona, tak nienaoliwiona, tak niegotowa na to, żeby poruszać jakiekolwiek głębsze tematy. I za każdym razem, gdy widzę siebie w takim stanie, to chce mi się śmiać, bo kojarzy mi się to z tym memem. W ogóle opowiadanie o memach jest karygodne, tak, wiem, przepraszam, ale kojarzy mi się z tym memem gościa, który ma kartki poukładane wszędzie i ma jakąś teorię spiskową, którą chce komuś przekazać i za każdym razem czuję się, że mniej więcej coś takiego mi wychodzi z tego wszystkiego. Ale słuchajcie, stanęło na tych słowach.
Pomimo tego, że wiem, co się dzieje na świecie, to wybieram, żeby zrobić lasagne. To mi się działo na sercu i <laughs> wałkowałam sobie to podczas chorowania. Mam głos, jakbym imprezowała przez 2 tygodnie, a nie chorowała. <clears throat> Zrobiłam sobie przerwę w styczniu. Zrobiłam sobie przerwę intencjonalną, taką, żeby zrobić sobie wolne, a później zachorowałam w tym momencie, kiedy miałam wrócić do wszystkiego i wszystko zacząć ogarniać. Dlatego czuję się taka nienaoliwiona. <laughs> Czuję się jeszcze nierozkręcona kompletnie. Zastanawiam się tylko, gdzie jest Łukasz, bo poszedł do piwnicy. Powiedział, że idzie do piwnicy na chwilę i nie ma go od 40 minut.
Mam dziś dwa spotkania. Jedno zaczyna się za 5 minut. Wszystkie te spotkania odkładałam przez ostatnie 2 tygodnie, więc teraz mam jedno po drugim. Jedno po drugim. Jedno jest z klientem, którego dobrze znacie, z którym tutaj współpracuję od prawie 2 lat. Niedługo będzie. W tym roku będą 2 lata. Staram się dziś wyglądać profesjonalnie w mojej marynarce za 50 zł. Później mam do zrobienia kilka grafik na profil roślinnej bazy, kilka grafik na nasz feed i kilka grafik na Insta Stories. I mam też kilka przepisów do obrobienia, kilka zdjęć do obrobienia. Mam też przepis do spisania, więc jest co robić. Jest co robić. Aha. <clears throat> Nie wiem dlaczego, ale zawsze denerwuję się przed spotkaniami na Zoomie. Bardziej niż w prawdziwym życiu. To znaczy denerwuję. Czuję, jak adrenalina zaczyna krążyć w moim organizmie i muszę wyostrzyć teraz swoje wszystkie zmysły. Jeszcze nikogo nie ma. Gdzie jesteście? Jest 11:01, o 11 mieliśmy zacząć.
I dziękujemy Ci bardzo, że znalazłeś dla nas dzisiaj czas. No dobra, no to może, czy macie jakiś konkretny schemat takich właśnie rozmów?
Męski odpowiednik szafiarki to szafir.
Business. Business kitchen woman. To jest...
Business Kitchen Woman?
Jest.
Nowa kategoria kobiet w kuchni. Odmierzasz 10 gram. Nastawiam młynek, bo widzisz, on się odkręca i wtedy jest bardzo grubo zmielona kawka.
Tak samo, bardzo cienko.
Jak przykręcisz na bardzo mocno, to jest na espresso, ale to nie jest do espresso machine i to nie jest aeropress ani nic takiego, tylko to jest to.
Tak, tak, tak.
Więc daję na maksa i trochę odkręcam. Powinno być tak medium fine.
Wow. No. I odlać tą wodę?
Mhm.
Po kawie czy po tym?
Po kawie. Tak. Tutaj też zrób szejka jeszcze. Hey, you made it. Kawusia?
Wow.
Git.
Kręcimy vlogi co tydzień?
Jest już kilka dni później. Zmęczyłam się. Moja wydolność jeszcze nie wróciła do swojego normalnego stanu. Jest kilka dni później. Cieszę się, celebruję, bo nasze spotkanie poszło bardzo dobrze. Nasze rozmowy poszły bardzo dobrze. Miałam wtedy ich dwie. Naprawdę czuję się trochę tak, że powinnam się Wam spowiadać z tego, gdzie byłam i dlaczego mnie nie było. Więc już teraz wiecie. I miałam nagrać Q&A urodzinowe i jak zawsze, przez to, że urodziny mam w grudniu tuż przed świętami, nigdy się to chyba nie udało. Udało mi się raz to zrobić chyba podczas całej mojej kariery na YouTube, bycia na YouTube i <laughs> udało mi się tylko raz nagrać coś w tym okresie, z tego względu, że słuchajcie, to są święta i wszyscy są zajęci, jest tyle pracy, ostatnie jakieś deadline'y, do 23 grudnia coś się dzieje, coś się posypie, coś trzeba zrobić, coś trzeba oddać, coś gdzieś trzeba być. I zazwyczaj moje urodziny po prostu wyglądają jak na wariackich papierach, bo tego dnia nie mogę spędzić sama, samodzielnie, nie mogę sobie wziąć wolnego. Tak jak, znaczy nie narzekam, Boże, nie jestem dzieckiem, które potrzebuje spędzić swoje urodziny w jakiś tam sposób, ale chodzi o to, że nawet nie miałam czasu, żeby nagrać jakiś film, żeby siąść i nagrać Q&A. Potem pomyślałam, dobra, nagram między świętami a Nowym Rokiem, a tak naprawdę stwierdziłam, hej, zrobię sobie wolne. Przez to, że było tyle, tyle roboty do 23, prawie do 24 grudnia coś się robiło. Postanowiłam skorzystać z wolnego i zrobiłam sobie wolne właśnie przynajmniej do początku roku. Potem ten początek roku sobie <laughs> chciałam uporządkować rzeczy przez pierwsze 10 dni i zrobić taki czas dla siebie. To znaczy nie dla siebie. Czas dla naszego domu, dla organizacji naszego życia tutaj domowego. Uważam, że ten czas był produktywny, ale później zachorowałam, więc nie udało mi się nagrać Q&A. Bardzo Was przepraszam i sobie o tym myślę, że po moim zmartwychwstaniu Czuję, że teraz będzie fajniejszy czas, żebym odpowiadała na jakieś pytania. Wtedy, gdy byłam naprawdę zmęczona i w biegu, i w obiegu grudnia, nie dałabym Wam fajnych odpowiedzi i zazwyczaj po prostu wiem, że projektowałabym, to znaczy miałabym jakieś takie projekcje i patrzyłabym na te wszystkie pytania przez taki pryzmat bardzo nacechowany tym, że mam negatywne nastawienie, więc może i to na dobre wyszło i na lepsze wyszło, że wtedy to się nie wydarzyło, więc jest tak, jest nowy tydzień, nowy czas, nowy miesiąc. Przywiozłam sobie też aparat. Mój dziadek był fotografem i znalazłam ten aparat w domu. Jest to aparat Praktica. Pamiętam, gdy ja nie znałam swojego dziadka zbyt dobrze, pamiętam tylko go z jednej sytuacji, zanim umarł, odszedł z tego świata lub przeszedł tranzycję. Jak zwał, tak zwał. Pamiętam jedną sytuację z nim, to wtedy, kiedy robił mi portrety, jak byłam super, super mała i robił właśnie tym aparatem, więc wzięłam go z domu i zobaczymy, czy działa. Postanowiłam, że chcę uruchomić go i zobaczymy, jak się sprawdzi. Spoko obiektyw jest tutaj. Więc teraz przede mną będzie sprzątanie całego biura. Miałam to zrobić w styczniu, ale hej, luty jest moim nowym styczniem. Ten film nie jest life-changing, ten film nic nie zmieni w waszym życiu, ale chciałam po prostu się pokazać, powiedzieć, że żyję i chciałam zrobić coś, żeby się wykopać z tego dołka, w którym czułam, że byłam i wrócić do żywych. A przez ten czas też miałam okazję obejrzeć kilka rzeczy, które mi się bardzo, bardzo podobały i nie wiem, czy widzieliście serial Insecure, ale jest to serial, który dla mnie jest life-changing, w przeciwieństwie do tego filmu, który tu oglądacie.
For so long because of your accomplishments as not only a swimmer, but a professional triathlete. And
Section, and then I'm getting blasted by.
Skończyłam z przemeblowaniem swojego biura. Chciałam je przemeblować tak, żeby mieć przestrzeń tutaj do tego, żebym mogła robić jogę na podłodze. Pokażę Wam. Tu jest moja przestrzeń do jogi. Kompletnie nie wiem, co mam z tym zrobić. Powiesiłam też zasłony, tak żeby przykryć półki. Za tymi zasłonami są szklane półki pełne rzeczy i zwracały na siebie uwagę. Chciałam trochę uspokoić tą płaszczyznę, więc ja. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Kaszel trochę mi wrócił. <coughs> Trzymajcie się cieplutko.